Witam, mamy dzisiaj niedzielę, szóstego kwietnia. Jesteśmy na tym polu, ostatnio depozyty, kopałem monetki, które były w wcześniejszych filmach. No i przeszedłem teraz od, od miedzy, no siedemdziesiąt metrów. Pierwsze znalezisko mamy. Krzyżyk jakiś, znaczy medalik znaczy się. Brudny, strasznie trochę pogięty, ale pewnie też aluminiak jak w poprzednim filmie. Zobaczymy po oczyszczeniu, jakąś fotkę dodamy. Idziemy dalej. Mamy kolejną monetkę. Delikatnie tylko widać. Jakaś malutka. Zobaczymy, co to będzie. Fenisie. Jeden. Pewnie tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset w tym stylu. Trochę brudne. Trochę zniszczone. Nie widać daty. Po oczyszczeniu może coś będzie widać. Kolejne znalezisko. Nawet nie trzeba było kopać, leżą na wierzchu. Klamerka mosiężna. Brudne. Może po oczyszczeniu, może jakieś znaki będą, ale to raczej chyba współczesne. Przecież nie wiadomo. Panowie koledzy, poszukiwacze. Tam już dzisiaj, ostatnio, kilka dni temu, znalazłem dwa depozyty. Wspominam o trzecim. Trochę monetek. Tak wspominam też, że w tą stronę, w dół lasu, może być kolejny depozyt. I z tego co widzę, to się chyba nie pomyliłem. I dobrze sobie wywróżyłem. No to tu widać zarys jakiejś kany. A było tutaj już mniej więcej orane. To możliwe, że jest poszarpane, albo się mylę. Oby nie. Zobaczymy, co tam ci Niemcy schowali. Kurczę, co ma mieć farta. No, panowie, już kaneczka wykopana, zruszona. Głęboko nie było, bo tak z trzydzieści pięć centów pod ziemią. Bo to było orane, może dlatego odgarnięte. Dziwne, że nie wyhaczona tym pługiem. Mi się wydaje, że to może być ciekawego, bo jest, patrzę, emaliowane wieko, kana niepognita. Szarpiemy nasz skarb. Oby nie szmaty znowu. Oby znowu nie szmaty. O. Mamy kolejną kanę. Jakiś mleczarz chyba był, same kany.
Ona cała jest emaliowana. Taka na i praktycznie nic nie zgniła. Nie szeleści. Jest lekka. Zobaczymy co. Kolejny depozyt. No i niestety muszę przyznać, że klapa. Fajnie kanka wygląda. Tutaj nic nie pognite w miarę w środku, ale w środku już jest no, zgnilizna. Na zewnątrz nie widać. Też chyba jakaś tam super pognita była. A w środku szmaty. Serwetka papierowa. Jakieś ciuchy. Serwetki. Wszystko zgniłe. Nie wiem, jakiś męski strój był. Takie spodnie i marynarka. Nawet jeszcze gdzieś tu jest guzik jeden widziałem. Taki duży. Wszystko zgniłe. Szkoda. Tu jakaś kartka też zgniła. A to musi być od włóczki, bo też są włóczki. A w poprzednim depozycie zauważyłem, że nawijane były włóczki na niektóre, na kartki jakieś powycinane, na zdjęcia. Mam nawet zdjęcia. Kilka zdjęć tam udało mi się odzyskać. W sumie może w super stanie. Jedno zdjęcie jakiegoś żołnierza niemieckiego oczywiście. No i tu też właśnie była włóczka nawinięta na kartki. Tak się kartka zachowała. W takim stanie. Szkoda, mimo że szmata, ale szkoda. Tutaj też takie mydło znalazłem, jak w poprzednim filmie. Aj, szkoda. Nic. Trzeba będzie zakopać te śmieci, kankę na złom potargać i iść dalej. No to już blisko woda była. Prawdopodobnie tego wszystko zgniło. A jak tam coś będzie, to już w ogóle będzie pewnie zgnilizna. No nic, zaposypujemy te śmieci. I idziemy dalej. Pozdrowienia z Mazur. Oby więcej depozytów, ale nie zgniły. Mamy kolejne znalezisko, jak się nie mylę. Kawałek nieśmiertelnika. Na polu wykopany. Zobaczymy, co tu pisze. Bitew nie było żadnych prowadzonych. W odległości, nie wiem, do okopów najbliższych to może tu jest trzy kilometry. Być może. Jakieś wojsko jakieś szło. Emil Me Mit Miti Rydzewen.
trzynaście. Z drugiej strony jakieś numery, cyfry są. R sześćset szesnaście, numer czternaście. A pod spodem B T L sześćdziesiąt osiem. A B T L. No proszę. Już myślałem, że na tym pole nic ciekawego nie wskoczy, bo już taka nędza się robi. Depozyt był, co prawda zgniłe szmaty. O, Emil May. R dziewięć trzynaście K R, coś jeszcze.
Kolejne znalezisko.
Dobra, idziemy dalej. Monetka bodajże. A może coś innego, ale jeśli monetka, to sreberko. Malutkie jakieś. Strasznie wytarte. Sreberko. No raczej to na pewno monetka jest. Już tak wytarte, że tu nic nie widać. Albo podkładka jakaś aluminiowa. Trudno powiedzieć. Wygląda jak srebro. Ale nic nie można wyczytać z tego. Tu nic nie widzę. Z tej strony to samo. Albo monetka, albo kółko aluminiowe. Diabli wiedzą.
Mamy kolejne trafienie.
Idziemy dalej. Trochę z wojną, z wojną związane. Pineczkę mamy. Taką malutką. Z swastyką. Aluminiowe, to trochę zżarte. Ale jest. Nie spodziewałem się, że coś takiego tutaj w ogóle znajdę. Tam były jakieś trzy czy cztery łuski znalazłem. Nawet nie patrzyłem, czy one są współczesne, czy niewspółczesne. Tutaj obok dziurze wykopałem przed chwilą łódkę od naboi. No tu jest aluminiowe. Aluminiowa wpinka z krz... ze swastyką i pod spodem data tysiąc dziewięćset trzydzieści trzydzieści sześć. Nie wiem, nie widzę za bardzo, to jest pognite. Gdzieś u góry jest orzełek.
No no, może jeszcze coś ciekawego tutaj wskoczy. Kanarek trochę mnie zdumiewa, bo poprzednio tak jakoś, albo może ja tak nie chodziłem dokładnie, albo co, ale ten dosyć głęboko łapie kanarek. A chodząc raz przy razie, całe pole zlazłem już prawie. Zostało mi tyle do drogi, tam jest, nie wiem, no niecałe sto metrów. Nareszcie, jeszcze z godzinkę, raz przy razie. Starałem się kanarkiem wszystko wyczesać. Ale to i tak pewnie tam jeszcze mnóstwo dobrodziejstwa w ziemi leży. Oby. Ktoś przeora za parę lat, kilka razy. Z głębszym sprzętem można przyjść jeszcze raz pole przejść. Dobra. Idziemy dalej. Koledzy poszukiwacze, tak jak wcześniej w poprzednim filmie wspominałem, że warto się przejść w dwie strony, że tam może być jeszcze jakaś skryta. Tak jak prognozowałem i tam była na dole. Teraz ze szmatami, kana. Ze zgniłymi szmatami. No i poszedłem w przeciwnym kierunku. Tutaj mam za malinami, tak jak mu się cień kończy, za dziesięć piętnaście metrów jest, była ta, był kocioł z maszynami do szycia. No i poszedłem tutaj w maliny. dziesięć piętnaście metrów. Weszłem może dosłownie w dwóch miejscach, minęło to, zajęło mi to, nie wiem, półtorej minuty. I mamy kolejny depozyt. Widać u góry coś emalowane, pod spodem kocioł ocynkowany znowu. I strasznie stuka kolorkiem ten mój kanarek. Jak odkopię coś więcej, to pokażę i zobaczymy, co mi kanarek wyćwierkał. No tak jak myślałem, depozycik, a ta emalowana część, którą było widać na wierzchu, to szufelka emaliowana. Taka schowana, a pod spodem jest mały kocioł. Malutki kocioł. No, w porównaniu do mojej ręki taki. Tu był korek drewniany, tak jak do wina, ale zobaczcie, co jest w środku. Zobaczcie, co jest w środku. Tu widzę jest serwetnik. Widzę, że pod spodem są sztućce. Zobaczcie. Jaki piękny. Raczej posrebrzane. Tu jest sygnatura. Keune. Tam widać nadal sztućce powpadały. Ale widzę, że też maszyna jest do kolejna do szycia. O, zawsze może mi się uda wyjąć. E, powpadały nisko. Tam jest towaru, a towaru. Nawet płytki chowali ozdobne. Takie pierdółki. Wazonik. Z kryształu chyba. Tu widać jakieś specyfiki, jeszcze napisy są. Na razie nie dotykam, bo niezatkane jest pełne. Nie wiem, co to może być. Nie będę tego pewno próbował.
Drewniany.